Dzień dobry, witam Ciebie na moim kanale. Nazywam się Andrzej Smoliński. Od dwudziestu pięciu lat uczę maturzystów, uczę licealistów. Od dziesięciu lat przygotowuję na kursach tych, którzy wybrali sobie historię i W O S jako przedmioty maturalne. Zapraszam dzisiaj Ciebie na analizę wybranych zadań z arkusza maturalnego z historii. Jak wiesz, arkusz maturalny z historii składa się z dwóch części. W pierwszej części jest to klasyczny arkusz, czyli jest to porównanie tekstów źródłowych, jest to analiza tekstów źródłowych, jest to przygotowanie analizy, przygotowanie odpowiedzi do pytań dotyczących różnego rodzaju tekstów źródłowych. Przypomnę, że Ty pewnie o tym wiesz, ale mamy różnego rodzaju, czy różne typy tekstów źródłowych, teksty normatywne, opisowe, statystyczne, ikonograficzne i do tego wszystkiego musisz być przygotowany, chcąc dobrze zdać maturę z historii. Przypomnę także, że historia to jest pięć okresów. To jest starożytność, średniowiecze, nowożytność, dziewiętnasty i dwudziesty wiek. Przypomnę także, że historia to są dzieje polityczne, to są zmiany polityczne, to są zmiany terytorialne poszczególnych państw. Historia to są przemiany gospodarcze, to są przemiany społeczne, to są konflikty zbrojne. Przypomnę także, że historia to jest przede wszystkim umiejętność łączenia tych wszystkich płaszczyzn. O ile w tej pierwszej części, czyli w części arkuszowej, przede wszystkim będziesz miał za zadanie przeanalizowanie, tak jak już powiedziałem, tekstów źródłowych, ich porównanie, rozstrzygnięcie czy, to samo to być może nie jest najtrudniejszym zadaniem, natomiast najwięcej problemów maturzystom sprawia umiejętne przygotowanie odpowiedzi na podane pytanie. To wydaje się bardzo oczywiste, no skoro jest pytanie, to powinna być odpowiednia taka, jak trzeba pod względem technicznym, czyli metodycznym i merytorycznym odpowiedź. Jednak doświadczenie mi podpowiada, że często przyszli maturzyści mają z tym problem. Dlatego, tak jak już powiedziałem, na dzisiejszych zajęciach przeanalizujemy sobie takie wybrane zagadnienie z arkusza maturalnego z historii i pokażę Ci, na czym takie trudności polegają, jeśli chodzi o dobór prawidłowej odpowiedzi. W drugiej części arkusza są przygotowane tematy. Jest pięć tematów, czyli jeden temat z każdego okresu historycznego, który Ty sobie wybierasz i na który piszesz.
Trudno jest, wbrew pozorom, bardzo trudno jest uzyskać maksymalnie dwanaście punktów z pracy. Trzeba mieć nie tylko wiedzę, i to bardzo często wiedzę szczegółową, ale trzeba posługiwać się czymś, co się nazywa holizmem historycznym, czyli umiejętnością połączenia wydarzeń politycznych, przemian społecznych z przemianami ekonomicznymi. Umiejętnością połączenia wzajemnego wpływu tych wszystkich procesów na dane wydarzenia historyczne. Trzeba wiedzieć, że się pisze na temat, trzeba znać klasyczną konstrukcję pracy humanistycznej, czyli wstęp, rozwinięcie, zakończenie. Jeśli jest temat rozprawkowy, teza i argumentacja. Jeśli jest rozważ, to trzeba wiedzieć, jak to należy zrobić. Ja, tak jak już powiedziałem, od dwudziestu pięciu lat przygotowuję moich wspaniałych uczniów do matury i zawsze z nimi to analizuję. Od dziesięciu lat prowadzę kursy przygotowujące do matury i wiem, że moi maturzyści przychodzą na maturę bezpieczni i spokojni i znakomicie ten egzamin udaje im się zaliczyć. Chcesz? Sprawdzimy, jak można analizować takie źródło, dlatego proszę, abyś teraz sięgnął do strony Centralnej Komisji Egzaminacyjnej i tam znalazł arkusz maturalny. Pamiętaj także, że wszystkie odwołania do materiałów, z których korzystam w moich filmach, znajdziesz poniżej filmiku. I przystępujemy do analizy maturalnej. Proponuję, abyśmy dzisiaj przeanalizowali arkusz maturalny z roku dwa tysiące szesnastego. Wszystkie arkusze maturalne znajdziesz na stronie Centralnej Komisji Egzaminacyjnej, znajdziesz także na mojej stronie. Proszę, abyście poszukali tego arkusza maturalnego z historii, rok dwa tysiące szesnasty. Jak już macie, to zobaczcie, proszę, zobaczymy, przeanalizuję z wami zadanie pierwsze. Zadanie pierwsze, analiza tekstu źródłowego i zadanie jeden jeden oraz jeden dwa. W zadaniu pierwszym mamy fragment tekstu starożytnego historyka opisującego wojny prowadzone w starożytności przez Greków w różnej konstelacji. Właśnie o umiejscowienie tej konstelacji chodzi. Egzamin maturalny z historii ma to do siebie i to jest bardzo ważna cecha, że bardzo rzadko trzeba znać dokładne daty. Jest kilka, dosłownie kilka, dziesięć, może dwanaście takich dat, które często pojawiają się w arkuszach źródłowych, w arkuszach maturalnych, gdzie jest pytanie dokładnie podaj datę.
Najczęściej jest to albo data przy starożytności, najczęściej jest to data bitwy pod Akcjum i konsekwencji bitwy pod Akcjum, czyli trzydziesty pierwszy rok przed naszą erą, data trzysta trzynastego roku, czyli edyktu mediolańskiego, data roku trzysta dziewięćdziesiątego piątego, czyli podziału cesarstwa, tego podziału na wschodnie i zachodnie cesarstwo rzymskie, a przy średniowieczu czy nowożytności tymi wydarzeniami, tymi datami najczęściej są Hidżra, rok sześćset dwudziesty drugi, zdobycie Konstantynopola przez Turków osmańskich w roku tysiąc czterysta pięćdziesiątym trzecim, z historii Polski obok chrztu czy pierwszej koronacji Polski, czyli koronacji Bolesława Chrobrego, Unia Lubelska z tysiąc pięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Dlatego proponuję, jak uczycie się do matury z historii, abyście przede wszystkim analizowali źródła i sobie klasyfikowali, umiejscawiali wydarzenia w historii, w czasie. Taka klasyfikacja czasowa jest szalenie ważna i właśnie to zadanie pierwsze nam ma pokazać, nam, czyli sprawdzającym matury z historii, ma nam pokazać, na ile maturzysta przyswoił sobie ułożenie wydarzeń w historii. Wracam do zadania pierwszego, fragment dzieła starożytnego historyka. Wobec jawnego zerwania układu Ateńczycy przygotowywali się do wojny. Tak samo Lacedemończycy i ich sprzymierzeńcy. Obie strony miały zamiar wysłać poselstwo do króla perskiego i do innych barbarzyńców, skąd tylko mogły się spodziewać jakiejś pomocy. Ogólna sympatia była wyraźnie po stronie Lacedemończyków, zwłaszcza że uroczyście zapowiedzieli oswobodzenie Hellady. Na równi z prywatnymi ludźmi państwa starały się jak tylko mogły pomóc Lacedemończykom. Każdemu zdawało się, że sprawa cierpi na tym, jeśli on sam nie weźmie w tym udziału. Tak wrogo przeważnie odnoszono się do Ateńczyków. Jedni pragnęli uwolnić się spod ich panowania, inni bali się mu ulec. No i mamy tutaj opis pewnych wydarzeń, w które zamieszane są następujące strony. Ateńczycy, Lacedemończycy i któraś z tych stron ma się zwrócić, czy strony mają się zwrócić o pomoc do Persów. I mamy odpowiedzieć na następujące pytanie. To jest pytanie jeden jeden. Wydarzenia opisane w tekście rozegrały się A. Przed bitwą pod Maratonem, B. Między bitwą pod Termopilami a bitwą pod Salaminą, C. Między bitwą pod Platejami a bitwą pod Cheroneą, D. Po bitwie pod Issos. No i teraz musimy te wydarzenia skojarzyć z określonymi wojnami.
Przed bitwą pod Maratonem, to musimy wiedzieć, że bitwa pod Maratonem to jedna z bitew podczas wojen grecko-perskich, gdzie agresorem byli Persowie, a polis greckie broniły swojej niepodległości. B. Między bitwą pod Termopilami a bitwą pod Salaminą. No, bitwa pod Termopilami, bitwa pod Salaminą to także bitwy z tejżego samego cyklu wojen, czyli obrony polis greckich przed agresją państwa perskiego. C. Między bitwą pod Platejami a bitwą pod Cheroneą. No, bitwa pod Platejami kończy ten najważniejszy cykl wojen grecko-perskich, a bitwa pod Cheroneą to bitwa pomiędzy państwem macedońskim Filipa drugiego w trzysta trzydziestym ósmym roku, a polis greckimi. Czyli zwróćcie proszę uwagę, to jest ta bitwa pod Platejami, to jest rok czterysta siedemdziesiąty dziewiąty i tu trzysta trzydziesty ósmy. Czyli mamy przestrzeń prawie stu dwudziestu lat, stu pięćdziesięciu prawie lat. I D po bitwie pod Issos. Bitwa pod Issos, tu powinniśmy wiedzieć, że to bitwa, jedna z bitew podczas ekspansji Aleksandra Macedońskiego, a ta ekspansja była konsekwencją bitwy pod Cheroneą. No i teraz szukamy na podstawie tekstu źródłowego. Widzimy, że tutaj jest konflikt, mamy Ateńczyków, Lacedemończyków. Kim byli Lacedemończycy? Zakładam, że wiesz, że Lacedemończykami, naz-, Lacedemończykami nazywano Spartan. Czyli widzimy, że mamy tu konflikt między Ateńczykami a Spartanami. I to powinno ci podpowiedzieć, że pytają maturzystę, czyli pytają ciebie o tak zwane wojny peloponeskie, czyli z drugiej połowy piątego wieku wojny pomiędzy Atenami a Spartą, Atenami i sojusznikami Aten, a Spartą a sojusznikami Sparty, o hegemonię na Półwyspie Bałkańskim. No tym bardziej, jeśli widzimy jeszcze, że strony zamierzają się zwrócić do Persów o pomoc, więc na pewno to nie mogą być wojny pomiędzy polis greckimi a Persją. W związku z tym odpada nam A, odpada B, odpada D, więc jest to przestrzeń C pomiędzy Platejami a bitwą pod Cheroneą. Jeszcze raz podkreślam, nie pytamy tutaj o daty. To trzeba sobie ułożyć w głowie te wydarzenia, połączyć te bitwy z wydarzeniami.
I zadanie jeden jeden. Rozstrzygnij, czy wydarzenia opisane w tekście dotyczą wojen grecko-perskich. Odpowiedź uzasadnij, odnosząc się do źródła. Więc już wiemy, że nie odnoszą się, czyli musimy to napisać, dokładnie odpowiedzieć na pytanie. Nie, nie odnoszą się do wojen grecko-perskich, a świadczy o tym to, że stronami w tej wojnie są Ateńczycy i Lacedemończycy, czyli inaczej Spartanie, i że była to, czyli opis dotyczy wojny peloponeskiej. Drugim argumentem może być to, że strony zamierzają zwrócić się do Persji o pomoc, a tym samym nie mogą to być wojny grecko-perskie. Bardzo ważne jest to, abyś analizując takie zadanie odwołał się do źródła i bezpośrednio odpowiedział na pytanie. Cieszę się, że obejrzałeś ten krótki mój filmik, tę analizę. Zapraszam Cię na następne moje filmiki. Zapraszam Cię na kanał Historia i Wos z doktorem Andrzejem. Linki do wszystkich arkuszy, do pozostałych filmików znajdziesz poniżej na mojej stronie, poniżej tego filmu. Dziękuję i do zobaczenia.